Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj S C S Software postanowiło podzielić się z nami informacjami na temat nadchodzącego wydarzenia Destination Hannover, w którym będziemy musieli dostarczyć ładunki do przebudowanego Hannovera, konkretniej do tego miejsca Hannover Messe, gdzie odwzorowano w rzeczywistości to miejsce, gdzie co roku odbywają się targi I A A, czyli te targi związane z transportem, z ciężarówkami, naczepami, innymi jakimiś technologiami i tego typu rzeczami, gdzie S C S Software wielokrotnie było na tych targach, nawet w najstarszych postach na blogu można znaleźć relacje z tych targów. No i z okazji przebudowy Hanoweru, gdzie też odwzorowano to miejsce, postanowiono wykonać tutaj pewne wydarzenie, z tym, że to akurat ma tak przygotować na te targi. No i ono rozpocznie się dokładnie jutro, w czwartek pierwszego września, także nie szukajcie jeszcze dzisiaj lub nie zaczynajcie już jazdy, bo to wydarzenie jeszcze się nie rozpoczęło, zacznie się dopiero jutro, z tym, że nie sprecyzowano dokładnie, czy ono rozpocznie się rano, w południe, po południu czy wieczorem. Jest po prostu powiedziane, że rozpocznie się pierwszego września, także trzeba dopiero jeszcze poczekać na to, aż pojawi się konkretna informacja, kiedy to wystartuje. Może po północy, a może jeszcze później, to się zobaczy. Natomiast o co chodzi w tym wydarzeniu dokładnie, co należy zrobić, jakie są zadania? Otóż zasady są takie, że w tym wydarzeniu, żeby je wykonać, trzeba dostarczyć łącznie siedem dostaw na te targi do Hannover Messe. Większość z tych dostaw może być z dowolnego miejsca, skądkolwiek tylko chcecie, czy to z jakiegoś innego miasta w Niemczech, czy z Polski, czy z Wielkiej Brytanii, obojętnie, ale jest ważne, żeby co najmniej jedna z tych dostaw, z tych łącznie siedmiu, jedna z tych dostaw musi być to konkretnie dowolna naczepa marki Krone, ale musi być ona dostarczona z fabryki Krone z miejscowości Wertle, czyli tą, którą dodano jakiś czas temu, która jest dostępna w dodatku Krone Trailers Pack. No i tutaj mógłby się pojawić problem, ale co jeśli ktoś nie ma tego dodatku? Czy musi go zakupić? Czy tylko osoby, które mają ten dodatek, mogą wziąć w nim udział? Nie, nie będzie musiał. Na ten czas S C Software postanowiło tak jakby udostępnić za darmo tą fabrykę lub przynajmniej dostęp do tej południowej strefy, skąd zabiera się te ładunki. W chwili obecnej możecie zobaczyć screena z tego miasta i konkretna ta południowa strefa, to jest tam, gdzie jest ta strzałka, ten gracz zaznaczony. Stamtąd zabiera się ładunki, na ten czas wszyscy będą mieli dostęp do tej części fabryki lub nawet do całej, tutaj nie sprecyzowano. No i stamtąd trzeba zabrać dowolną jedną naczepę. Może być to różnego rodzaju, czy to zwykła firanka, czy chłodnia, czy cokolwiek innego. Jedną z tych naczep, konkretnie marki Krone, musi zostać dostarczone do Hanoweru i taka jedna dostawa musi zostać zrobiona, natomiast pozostałe sześć może być z dowolnego miejsca. Z tym, że pamiętajcie, że tu jest jeszcze druga ważna zasada, że te wszystkie zlecenia, te wszystkie dostawy muszą być na dystans co najmniej dwieście kilometrów lub więcej. Nie może być mniej niż dwieście kilometrów, a nawet polecam wziąć coś takiego, co miałoby trochę nawet ponad te dwieście kilometrów, tak dla pewności, żeby było wiadomo, czy na pewno zaliczy. Także takie są zasady i jeszcze raz podsumowując, jeśli ktoś nie zrozumiał, siedem dostaw musi zostać zrobionych, z czego jedna dostawa z fabryki Krone. Musi być to naczepa marki Krone. Na ten czas wszyscy mają dostęp do tego, nie jest wymagany dodatek Krone Trailers Pack, a te wszystkie zlecenia, te wszystkie dostawy muszą być na dystans co najmniej dwieście kilometrów. Najlepiej, żeby było trochę więcej lub znacznie więcej niż dwieście kilometrów, zależy jak lubicie jeździć, ale nie może być mniej niż dwieście kilometrów. dwieście lub więcej, ale nie mniej. Natomiast jeśli chodzi o nagrody za cel osobisty, no to tu są te trzy przedmioty, które kiedyś pokazałem na jednym z ostatnich filmów i są to następująco ten hologram, który wygląda bardzo fajnie i który prawdopodobnie będzie jedną z najlepszych rzeczy nie tylko z tego wydarzenia, ale w sumie ze wszystkich, jakie są dostępne w grze, które można sobie postawić w kabinie. Druga nagroda to jest taki kubek z motywem miasta Hanower, a trzecia nagroda to jest pudełko śniadaniowe z logiem Krone. Te wszystkie nagrody to są przedmioty do ekwipunku Steam, należy je odebrać z platformy World of Trucks w momencie, kiedy ukończymy to całe wydarzenie. Wykonamy swój cel osobisty, czyli te siedem dostaw. Jak to wykonamy, wtedy z tej platformy będziemy mogli je odebrać, dostaniemy je do ekwipunku, no a kiedy będziemy już je mieli, będzie można je położyć w kabinie swojej ciężarówki. No i samo wydarzenie potrwa do dwudziestego piątego września do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć czasu uniwersalnego. Także tak prezentuje się to wydarzenie. No a co najważniejsze, rozpoczyna się dopiero jutro, pierwszego września, ale tak jak mówiłem, nie sprecyzowano jeszcze o której dokładnie, czy już po północy będzie można rozpocząć, czy trzeba czekać do konkretnej godziny. Najlepiej obserwować social media S C S Software, ewentualnie jeśli nie będzie oprócz tego nic ważnego, to najwyżej podam to info na karcie społeczności lub podam informację jeszcze pod tym filmem. Natomiast jeśli chodzi o ten odcinek, to tyle, a więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.